Chciałam zobaczyć, jak to jest przede wszystkim. Dużo osób mówiło o tym, że Alfa jest super, że zmienia życie. Miałam w swojej głowie takie pytania, co jeszcze może mnie czekać z Bogiem.
Przed pójściem na Alfę to moja wiara w Boga była taka sztywna, narzucona przez system. No, zakończyłem Alfę zadowolony, bardzo mi się tam podobało. Wiedziałem, że to był początek mojej drogi, którą będę tam kontynuował dalej, aż do końca życia, że będę tam poznawał Boga tam po swojemu, modlić się po swojemu, żeby osiągnąć tam spokój ducha i szczęście w swoim życiu.
Tam zaczęłam doświadczać po prostu prawdziwej takiej relacji z Bogiem, prawdziwych relacji z innymi ludźmi wierzącymi. To miejsce, które akceptuje po prostu każdego. To mi się podobało bardzo.
Jest to cudowne, jak możemy widzieć czasami osoby, które przychodzą do grupy i najpierw są spięci, nieufni do siebie, a potem pod koniec Alfy mówią: nie wyobrażamy sobie już poniedziałków bez Alfy, zróbcie coś, żebyśmy mogli dalej się spotykać, bo nie tylko nawiązują relacje w tym czasie z Panem Bogiem, coś, co ma wpływ na ich życie, ale też zawiązują głębokie relacje między sobą, coś, co potem może trwać latami i też jest dla nich bardzo pomocne w życiu praktycznym.
Alfa jest takim miejscem, które jest bardzo bezpieczne, bardzo otwarte, ma taką bardzo szeroką formułę i bycie na samym spotkaniu, ale też bycie w tej grupie, która się angażuje, jest niesamowitym przeżyciem.
Dlaczego służę na Alfie? Dlatego, że kocham Boga i ludzi i uwielbiam patrzeć, jak Bóg dotyka ludzi, zmienia ich życia i daje nadzieję na lepsze życie, lepsze jutro. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że wszechmogący, ponadnaturalny Bóg działa w naturalnym, w uśmiechu, w gościnności. Uwielbiam na to patrzeć i to mnie odżywia.
Kilka lat temu brałam udział w kursie Alfa i był to dla mnie piękny czas przełomów, który wyjaśnił mi wiele wątpliwości i pomógł mi się zbliżyć do Boga. Dlatego teraz pomagam w tworzeniu kolejnych edycji, bo chciałabym, żeby jak najwięcej ludzi mogło tego też doświadczyć, mogło poznać Boga, tego jaki On jest i kim On jest. I moje zaangażowanie po prostu jest jakby wyrazem wdzięczności za to, co sama kiedyś tutaj otrzymałam.
Jest to okazja, żeby poznać ludzi, żeby nawiązać nowe relacje. Z Alfy mamy nowych przyjaciół. Poznaliśmy tam kilka osób, z którymi bardzo mocno przylgnęliśmy serduchami do siebie. Oprócz tego naprawdę za każdym razem jest okazja, żeby zobaczyć, że Bóg suwerennie przyznaje się do każdego. Z każdym chce mieć bliską relację. Jak ci ludzie, którzy mają pytania, bez pomocy innych odnajdują odpowiedzi na te pytania. My tak naprawdę tylko towarzyszymy im przy tym, jak oni odnajdują sens swojego życia. I to jest naprawdę niesamowite.
Czas spędzony na Alfie jest czasem wspaniałym. Można poznać wielu nowych ludzi, doświadczyć wielu przemian również w sobie.
Widzieliśmy wiele przemienionych żyć. Widzieliśmy ludzi, którzy byli podnoszeni z depresji, byli uzdrawiani, ludzi, których relacje w rodzinach były przemieniane i życia się odbudowywały i zaczęły tętnić życiem.
To jest czas cudownych relacji ze sobą nawzajem, jako zespół Alfa i jestem ogromnie za to wdzięczna, że Bóg wyposaża nie tylko tych, którzy przychodzą i daje odpowiedzi tym, którzy przychodzą, ale daje też odpowiedzi nam i daje też takie poczucie sensu, bo naprawdę projekt jest wyjątkowy i jesteśmy wdzięczni za wszystko, co się na nim dzieje.